Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Cierpikuu i zapraszam Was do Hellcase'a. Jeżeli chcielibyście skorzystać sobie z, z tejże strony, to skorzystajcie z kodu Cierpikuu przez jedną, na końcu da Wam to aż dziesięć procent do Waszego doładowania oraz e, zero przecinek siedemdziesiąt dolka na otwarcie pierwszej skrzyni. Także widzu, nie czekaj, a korzystaj, bo fajnie. E, ostatnio trafiliśmy sobie fajnego bagnecika. Ja go sobie sprzedałem, żebym mógł zagrać, może zagrać, żebym mógł nagrać dla Was e, kolejny odcinek i widzę, że tutaj są e, bardzo duże promocje, więc dzisiaj sobie po prostu otworzymy parę tych skrzynek z promocji, ale jedna mnie bardzo tutaj kusi, mianowicie Ruby Sherry. Ruby Sherry mnie kusi, ponieważ jest naprawdę przepotężnie dużo tutaj skinów bardzo drogich i też tanich takich, które mnie mogą po prostu zniszczyć, więc jakbym sobie tak ze trzy otworzył, akurat mnie na nie stać, to może podwoimy albo potroimy. A ty, widzu, zostaw suba, żeby było dobrze, bo jak nie zostawisz suba, to będzie chujnia. I... I nie zostawiłeś suba. Ja cię kręcę, ale chyba się z pięćset dolarów, o Boże. Ale zrobiłem. Mm. Okej. W takim razie Ruby Sherry zapowiedział, że otwieramy tylko najtańsze skrzynie. <laughs> Mianowicie na przykład Knife Life, Knife, Knife Life, trzydzieści osiem dolarów. Kliknijmy sobie ekstra promocji, może co, może co wpadnie. Eee, no i pierwszy strzał nam tutaj niestety nie daje nic ciekawego. sześć dolarów, sprzedajmy, otwórzmy raz jeszcze, zobaczmy. A nuż może widelec, może a nuż widelec, a może teraz wpadnie. No i dobra, mamy dwa Fever Dreamy, więc może wyjść na zero? trzydzieści sześć, tak, prawie że na zero. Dobra. Kliknijmy sobie jeszcze raz, może jakiś kosek wpadnie. Taki Knife Life, a, a Knife'a nie daje. Niby Knife Life, a, a jednak Knife nie idzie. Proszę o Knife, proszę o Knife, ponieważ na samo dzień dobry mnie tutaj e, zniszczył, zniszczył ten najdroższy Ruby Sherry. Dobra, i jeszcze sobie klikniemy z dwa razy, może coś wpadnie. I, i, i kosy niestety nie ma. Kosy niestety nie ma, ale jest Vogue, więc może wyjść na zero. Nie, jest trzynaście dolarów tylko. Dobra, ostatni raz klikamy sobie Knife Life'a i przejdziemy sobie dalej po prostu. No, kosy znowu nie mam. Też będą plecy. szesnaście dolarów. Dobra, ostatni raz, ostatni raz. I, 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 i. No jest Kill Confirmed jest, ok. Jest Fever Dream, więc sto siedemnaście dolarów, spoko. To jeszcze sobie dziesięć razy kliknijmy, a co? Teraz tak dało, może jeszcze raz coś da? I, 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 i nic nie ma tutaj. Nic niestety tutaj nie ma, ale jeszcze raz klikniemy, tak dla pewności. Tak dla pewności kliknę jeszcze raz, może coś wpadnie. I Noża niestety nie widać. Noża niestety na horyzoncie nie widać, także sprzedajmy i lećmy sobie na następną skrzyneczkę. Dobra. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? No jest A K cztery case, A W P case, bestia jakaś. trzysta K K case. Fade case też jest, patrzcie. Fade case, dobra, fade case sześćdziesiąt osiem. To dziesięć razy sobie klikniemy. A może wpadnie kosa. I? Kurde, kosy nie mam. Niestety kosy nie mam. I sześć dolarów tylko. Dobra, jeszcze raz sześćdziesiąt osiem dolarków. Tutaj widzę, Marble Fade już potrafiane są. I tutaj też koseczki przeleciały. Ale jak to się mówi, do trzech razy sztuka, więc za trzecim razem pewnie będzie kosa. I niestety kosy też nie ma tutaj. Niestety kosy nie ma. Ale jak to się mówi, do czterech razy sztuka. <laughs> Jak teraz za czwartym razem nie będzie kosy, to ja się poddaję i się właśnie chyba poddaję. Ja poddaję się, naprawdę się poddaję. E, idziemy sobie dalej. Co tu jeszcze ciekawego mamy? No co ciekawego mamy? Jest kilowat case. O, kilowata bardzo lubimy. Kilowacik jest sympatyczny, dwanaście dolarów. Jednym kliknięciem to sobie po prostu poklikamy go trochę. Może coś tam ciekawego wpadnie i jest lipa. Pierwszy będzie lipny strzał, trzy dolary tylko dało z dwunastu. Zobaczymy jak dalej. No i tutaj też nic ciekawego. Też niestety nic ciekawego nie wpadło. Szkoda, szkoda. Budżet mamy nasz totalnie zrujnowany. I Olympus oczywiście przeleci. Ej, no naprawdę, jak nam zrujnował się budżet w ciągu pięciu minut w zasadzie. Też to pięć minut. Ej, dobra, so jest ten Black Lotus i jest Jawbreaker. Jawbreaker i Black Lotus, dobra, i pięćdziesiąt jeden dolarków to jest spoko, tylko że ogólnie ja mam te skiny, chociaż kurde, ten jest w StatTraczku. Dobra, zostawimy sobie. StatTrak sobie zostawimy. Niech będzie. StatTrak sobie zostawimy. Bo możliwe, że po prostu ja sobie skorzystam z tego StatTraka i wezmę go dla siebie. Yy, o, Factory New w StatTraku Just Smile, więc trzynaście dolarów dało nam na plus. Bo tutaj. O, zmienimy sobie światełko. O, dobra, jest Olympus. Jaki stan Olympusa? O! Znowu Factory New w StatTraku, a ten Olympus Well-Worn. Dobra, sprzedajemy. <laughs> Chrome Canonik. Może by wpadł. Fajnie by było. Takiego Chrome Canona. A, bo ja miałem robić właśnie challenge z Chrome Canonem. Teraz mi się przypomniało. Miałem robić challenge z Chrome Canonem. Eee, tylko chcieliśmy wydropić jakiegoś Minimal Wear albo Factory New. Żeby jeszcze może miał StatTrak najlepiej. Ej, Factory New w StatTraku tutaj. Często sypię Factory New w StatTraku. Inny tutaj, naprawdę. Kurde, nie wiem. Piąty raz pod rząd dało Factory New w StatTraku coś. Dobra. Jeszcze pootwieramy, jeszcze. Szkoda, że tutaj nie ma tego kukri noża, nie? Bo tu szczerze mówiąc do tej skrzyni powinni dodać kukri noża. Jak dla mnie. I Battle-Scarred w StatTraku teraz. No akurat. No i tutaj, co, co, co? No, średniawka. O, tu kałach czerwony się nawet pojawił na horyzoncie, dobra. sześć dolarów. Kliknijmy zatem kolejny raz i... O, i nie ma nic ciekawego. Daj tutaj coś ciekawego dla cierpiczka. Chrome Canona albo kałaszka i uciekamy dalej. Kurde, no teraz tak jak na złość chyba nie będzie dawać. Dobra, jeszcze sobie za dwa razy klikniemy i lecę dalej. A do tej skrzyni na pewno wrócę. Patrz, Chrome Cannon przyleciał, ale jest Jawbreaker, jest Jawbreaker. jedenaście dolarów, czyli słaby stan. Ile taki? A, musiał być Battle-Scarred w takim razie ten Jawbreaker. E, no szkoda trochę, bo by się przydał w lepszym stanie. I sześć dolarów, dobra, jeszcze sobie za dwa razy klikniemy. Jeszcze za dwa razy. Lecimy dalej. Mm. Opera tutaj lipa. Kilowatt case. Ogólnie bardzo lubię tego kilowatt case'a. Spoko jest, naprawdę. Muszę przyznać. O, okej. No, no, not, not good, not good. Dobra, dziesięć jeszcze, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt. Dwa razy jeszcze po dziesięć klikniemy, może coś wleci czerwonego. Chrome Cannon dwa przeleciały. Szkoda. Albo w sumie może kurde już do końca będę otwierał tą skrzynię. Może ten Chrome Cannon w końcu wleci jakiś. Black Lotus przyleciał. Jest też lipa. siedem dolków. Dobra. Otwieramy już do samego końca tęże skrzynię. Może nam coś tu wleci ciekawego. Ten Chrome Cannon w końcu. Hmm. A ile on w ogóle ma wartości? No Factory New w StatTraku to jest sześćset trzydzieści dolarów. Okej. Czyli będzie bardzo trudny do trafienia. Ale jak jest coś trudne do trafienia, to to jest właśnie robota dla mnie. Dobra.
Mamy Olympusa i mamy Jawbreakera. Edgelorda też mamy i pytanie, jakie stany? czterdzieści dwa dolary Field Tested w StatTraku i Olympus Battlescarred. Tego w sumie Jawbreakera to sobie zostawiam. Bo ma StatTrak, a ja lubię rzeczy w StatTraku. Dobra, jeszcze kliknijmy. I uwaga. Not King. Not King i tutaj klik, klik. Do tych przecenionych skinów to my jeszcze wrócimy prawdopodobnie w następnym odcinku. Coś tam sobie ich jeszcze potwieramy. A, no i dobra. Prawdopodobnie ostatnie kliknięcie. Kilowat case'a i niestety nie. Chociaż jest Black Lotus, ile warte? On się nie świeci, więc trzydzieści cztery, dobra, Battlescarred. To jeszcze raz sobie klikniemy. Mogę kliknąć? Mogę. Dobra, jeszcze raz sobie klikniemy, a nawet chyba dwa razy. Nawet chyba dwa razy nam się uda. Jest Olympus. Ile warty? Olympus. E, o, Minimal Wear. Stawiamy. Jak Minimal Wear, to kurde. O, Minimal Wear sobie zostawimy. No, kliknij się. I teraz prawdopodobnie już ostatnie nasze kliknięcie i jest jeszcze Jawbreaker i jest Olympus znowu. Jakie stany? Well worn i tu będzie well worn. Dobra, to sprzedajmy. Jeszcze nas stać, więc jeszcze sobie klikniemy dziesięć. Skoro mamy, to czemu nie? Trzeba kliknąć i... No i teraz się już będziemy chyba żegnać. dwadzieścia jeden. Ej, jeszcze nas stać. <laughs> To jeszcze się nie żegnamy. Do końca. Okej. No i teraz się żegnamy. <laughs> No cóż. Ja nic więcej nie będę mówił. Zostawcie suba. Nara.